Witam Was wszystkich serdecznie. Raków Częstochowa intensywnie poszukuje napastnika. W ostatnim czasie w mediach pojawiło się naprawdę wiele informacji na temat potencjalnych wzmocnień drużyny trenera Marka Papszuna. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie postaram się przedstawić wszystkie kandydatury, które padły w mediach, no i też zadecydować, który z tych piłkarzy w mojej opinii najlepiej pasuje do drużyny medalików. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was o łapkę w górę. Jeśli pod tym materiałem będzie ich sto, to od razu biorę się za nagrywanie kolejnego filmu na temat transferów i zachęcam też oczywiście do subskrypcji, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. A partnerem tego kanału jest Pokój Tuperów, który poleca Superbet, oferujący bonus w wysokości dwieście złotych za gola wybranej drużyny w meczu Lazio-Atalanta. Szczegóły znajdziecie w komentarzu. A teraz przejdźmy już do napastników, którzy mogą trafić do Rakowa Częstochowa. W ostatnich tygodniach w mediach pojawiło się naprawdę wiele kandydatur, wiele plotek na temat różnych piłkarzy, którzy mogliby dołączyć do drużyny Marka Papszuna. Jedną z nich był między innymi Angel Rodado, na temat którego powstał osobny film na tym kanale, także dzisiaj nie będę tutaj poruszał kandydatury Hiszpana, który też w Rakowie mógłby grać oczywiście na pozycji numer dziesięć. Ten film jest już dostępny na kanale, także zapraszam serdecznie. Dzisiaj skupimy się na nieco wyższych napastnikach, no a jednym z nich jest rzecz jasna Leonardo Rocha, który łączony jest z Rakowem chyba już od miesiąca. dwudziestosiedmioletni Portugalczyk mierzy dwa metry wzrostu, więc nie bez powodu wzięło się to zainteresowanie Rakowa, no ale za tym też idą liczby, gdyż prawonożny napastnik Radomiaka w tym sezonie w siedemnastu meczach zdobył jedenaście bramek, zaliczył też jedną asystę w Ekstraklasie, ma kontrakt obowiązujący do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc Raków musiałby troszeczkę za niego wyłożyć. Jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi jeden przecinek pięć miliona euro, więc jest to całkiem wysoka suma, natomiast zważywszy na to, za jakie kwoty sprzedawał Raków latem, no to myślę, że drużynę Marka Papszuna jak najbardziej na Leonardo Rochę byłoby stać. Raków Częstochowa miał też interesować się Imadem Rondiciem, a więc napastnikiem Widzewa Łódź, który ma dwadzieścia pięć lat, pochodzi z Bośni i Hercegowiny, mierzy metr dziewięćdziesiąt wzrostu, jest napastnikiem lewonożnym. Jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi osiemset pięćdziesiąt tysięcy euro. W tym sezonie Ekstraklasy w osiemnastu spotkaniach strzelił dziewięć bramek i zaliczył dwie asysty. Ma kontrakt do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc już za pół roku kończy się jego umowa z Widzewem Łódź, więc byłaby to dosyć ekonomiczna opcja dla Rakowa Częstochowa, jeśli zdecydowałaby się drużyna medalików na Bośniaka. W mediach pojawiła się jednak też opcja zagraniczna, więc Nardin Mulahusejnović, który ma dwadzieścia sześć lat, również pochodzi z Bośni i Hercegowiny, mierzy metr dziewięćdziesiąt jeden wzrostu, jest piłkarzem prawonożnym i na co dzień gra dla Zrinjskiego Mostar. Bośniacki napastnik w przeszłości grał też między innymi w Rosji czy też Słowenii. W Słowenii udało mu się zdobyć koronę króla strzelców w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym, zdobywając czternaście bramek. W kampanii osiemnaście dziewiętnaście był też mistrzem Słowenii z Mariborem, a gdy grał jeszcze w Bośni w sezonie siedemnaście osiemnaście, Udało mu się sięgnąć po ten tytuł w Bośni i Hercegowinie ze Zrinjskim Mostar, a w ubiegłej kampanii dla barw tego samego klubu udało mu się wygrać Puchar Bośni i Hercegowiny, więc jest całkiem utytułowanym piłkarzem. W obecnym sezonie jest w świetnej formie, jak na razie w lidze bośniackiej w siedemnastu spotkaniach zdobył jedenaście bramek i zaliczył jedną asystę. Też brał udział w eliminacjach Ligi Konferencji Europy, tam w sześciu spotkaniach zdobył dwa gole. Obecnie jest liderem Ligi Bośniackiej ze Zrinjskim Mostar i drugim najlepszym strzelcem w lidze. Łącznie podczas całej swojej dotychczasowej kariery uzbierał siedemdziesiąt pięć spotkań w lidze słoweńskiej, w której zdobył dwadzieścia dwie bramki i zaliczył pięć asyst. Też rozegrał sześćdziesiąt trzy spotkania w lidze bośniackiej, w której zdobył dwadzieścia cztery bramki i zaliczył siedem asyst. No a w Europie też troszeczkę pograł, czy w eliminacjach, czy już w fazie grupowej, trzynaście spotkań i dwie bramki na koncie. Kontrakt Mulahusejnovicia ze Zrinjskim Mostar obowiązuje do końca maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi osiemset tysięcy euro. Natomiast tym napastnikiem nie interesuje się tylko Raków Częstochowa, ale również Hajduk Split i Dynamo Zagrzeb. Także ta konkurencja, ta rywalizacja o tego napastnika w tym zimowym okienku transferowym może być dosyć spora. Także Raków Częstochowa ma kilka opcji, interesuje się kilkoma zawodnikami, no i pewnie ich porównuje i też uczynię to w tym momencie. Postaram się porównać tych piłkarzy pod kątem statystycznym z tego sezonu, aby zobaczyć, który z nich w mojej opinii najlepiej pasuje do Rakowa Częstochowa. Na sam początek skuteczność, a więc coś naprawdę ważnego dla napastnika, natomiast nie najważniejszego dla Rakowa Częstochowa. W tym sezonie Rocha strzelił jedenaście bramek przy expected goals wynoszącym dziesięć przecinek sześćdziesiąt pięć, Rondić strzelił dziewięć goli przy expected goals wynoszącym dziewięć przecinek dwadzieścia osiem, a Mulahusejnović strzelił jedenaście bramek przy X G wynoszącym osiem przecinek zero cztery, a więc to właśnie Bośniak jest najskuteczniejszy z tej trójki. To teraz inne aspekty ofensywne, które będą ilościowe, rzecz jasna w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut. Pod uwagę wziąłem strzały, pojedynki ofensywne, kontakty z piłką w polu karnym rywala, to ile razy ci piłkarze byli faulowani, też straty i pojedynki w powietrzu. No i tutaj widzimy, że zarówno Rocha, jak i Mulahusejnović prezentują się nieco lepiej od Rondicia. Kolejny wykres dotyczący ofensywy, tym razem procentowy. Pod uwagę wziąłem celność strzałów, wygrane pojedynki ofensywne, celność podań i wygrane pojedynki powietrzne. Na tym wykresie możemy zaobserwować, że Mulahusejnović wybija się na tle Rochy czy też Rondicia w celności strzałów. Rocha ma za to spore problemy z celniejszym podaniem, pod tym względem Rondić i Mulahusejnović prezentują się nieco lepiej, natomiast takim elementem wspólnym wszystkich tych napastników jest bardzo dobra gra w powietrzu, gdyż te wyniki to jedne z lepszych w ligach, które reprezentują na co dzień wszyscy ci piłkarze. Natomiast napastnik Rakowa Częstochowa nie ma tylko zadań ofensywnych, ale również te defensywne i właśnie teraz do obrony sobie przejdziemy. Pod uwagę wziąłem pojedynki defensywne, pojedynki o drugie piłki, powroty, faule i przechwyty, wszystko w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut. No i tutaj widzimy, że Rondić spisuje się w tych aspektach nieco lepiej od Rochy czy też Mulahusejnovicia, pracuje więcej w defensywie. Oczywiście to może być kwestia założeń, być może trener Myśliwiec w Widzewie Łódź Rondiciowi wiele takich założeń przekazywał, ma wiele takich zadań defensywnych Rondić, no a Rocha czy też Mulahusejnović nieco mniej. Natomiast faktem jest to, że jeśli Rondić trafiłby do Rakowa Częstochowa, to mógłby się nieco szybciej do tych zadań defensywnych przystosować niż chociażby Rocha czy też Mulahusejnović. No i ostatnia grafika dotycząca defensywy, a więc to, jak wyglądają ci piłkarze pod względem procentowym w obronie, wygrane pojedynki defensywne, wygrane pojedynki o drugie piłki, to wziąłem pod uwagę. Tutaj widzimy, że Mulahusejnović wygrywa sporo tych pojedynków defensywnych, natomiast ich ilość jest dosyć niska, no a w tych pojedynkach o drugie piłki wybija się przede wszystkim Rondić, który w defensywie naprawdę sporo pracuje. Natomiast porównując tych piłkarzy, warto pamiętać, że Rocha i Rondić grali jesienią w Ekstraklasie, a Mulahusejnović w lidze bośniackiej, która poziomem nieco odbiega chociażby według rankingu Opta od polskiej Ekstraklasy. Gdy spojrzymy sobie właśnie na taką łączoną tabelę, no to widzimy, że Zrinjski Mostar, a więc drużyna, w której gra Mulahusejnović, to najlepsza drużyna w Bośni i Hercegowinie według tego rankingu, natomiast przekładając to na polskie warunki, jest to zespół mniej więcej na poziomie Motoru Lublin. Reszta zespołów z bośniackiej Ekstraklasy troszeczkę odbiega poziomem od tego najlepszego zespołu, także Mulahusejnović na co dzień miał nieco łatwiejsze zadanie. Choć nawet jeśli Mulahusejnović strzelałby tyle bramek w Ekstraklasie, to i tak w mojej opinii bardziej do Rakowa Częstochowa pasuje Imad Rondić. Przede wszystkim ze względu na to, że sporo pracuje w defensywie, więc dosyć szybko mógłby przystosować się do tych zadań, które mają napastnicy w Rakowie Częstochowa. Do tego jest piłkarzem wysokim, dobrze radzi sobie w powietrzu. Pod tym względem jest najlepszym napastnikiem w Ekstraklasie. Wygrywa w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce najwięcej pojedynków w powietrzu spośród wszystkich napastników, bo około pięćdziesiąt procent, co jest naprawdę świetnym wynikiem. Oczywiście ma pewne problemy z wykończeniem i nie jest napastnikiem idealnym, natomiast ta kwota transferu też nie byłaby wysoka ze względu na to, że lada moment kończy mu się umowa z Widzewem Łódź, więc Raków mógłby go wyciągnąć za niezbyt wygórowaną kwotę. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, którego z tych trzech napastników widzielibyście w Rakowie Częstochowa, który z nich najbardziej pasuje do drużyny medalików. Kto wie, być może Raków jeszcze za innymi opcjami się rozglądnie. Nie byłaby to taka zła opcja, gdyż Imad Rondić idealny nie jest, tak samo jak Rocha czy Mulahusejnović, natomiast czas pokaże. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat tych napastników, a ja serdecznie dziękuję wam za uwagę. Jeśli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie. Zachęcam też oczywiście do subskrypcji tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Zapraszam też oczywiście do wszystkich linków w opisie, tam moje wszystkie social media, no i też Patronite, jeśli chcielibyście wesprzeć moją działalność, to zapraszam serdecznie. Maciej Skucha, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.